Cześć, jestem Ela Gądek, jestem artystką, zajmuję się ilustracją, performatyką i bardzo się cieszę, że mogę te dwie dziedziny ze sobą łączyć. Przedstawię Wam ćwiczenie usprawniające Wasz przepływ energii do tego narzędzia. Siadamy prosto i rozluźniamy ramiona. Poczuj energię, która kieruje się od czubka głowy do środka, mniej więcej w okolice pępka. Możesz zrobić kilka wdechów i wydechów. Jak trzymać pędzel? Ramię rozluźnione, palce rozluźnione, jakbyś trzymając pędzel miał piłeczkę ping-pongową w dłoni. Kciuk, palec wskazujący i środkowy z przodu. Ręka lekko uniesiona, nie za wysoko, ale też nie za nisko. Teraz możesz poruszać pędzlem, jak gdyby to była część twojego ciała. Gdy trzymasz pędzel, całe twoje ciało powinno być zrelaksowane. Dziękuję za uwagę i zachęcam do praktykowania.